Siemano, jestem Zielony z kolejnym filmem z Age of History dwa i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy Liechtensteinem, który ma dosłownie tutaj jedną małą prowincję. Będziemy starać się nim zdominować całą Europę, więc jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, koniecznie zostawcie suba oraz łapkę w górę. A my już bez przedłużania lecimy. Ogarniemy sobie na początku kasę. Myślę, że no mniej więcej coś takiego. I teraz tak, no damy sobie tutaj punkty, takie sześć punkcików na badania, bardzo dużo na utrzymanie wojska. Oraz myślę, że jeszcze, co daje w sumie więcej hajsu? Chyba no wpływy z podatków dają hajs, więc sobie damy na wpływy z podatków i od razu robimy sobie w stolicy jednostki. Ale po co? Zaraz zobaczycie, bo tutaj jest Austria generalnie. I w grze jest coś takiego, że jak poprosimy na przykład Węgry w handlu, żeby zaatakowali Austrię, to tak naprawdę my nie potrzebujemy im nic dawać. I patrzcie, oni się godzą? Godzą się. I w tym momencie, jak widzicie, no tutaj Węgry mają wojnę z Austrią. Niestety nie wychodzi to po mojej myśli, dlatego że Austria podbija Węgry tak bardziej. Jednak ja nie będę tego przedłużał i myślę, że jeszcze poproszę Słowenię, żeby dobili Austrię. I teraz mają wojnę z dwoma państwami. I przy okazji, jak oni się biją, to ja wypowiem wojnę Austrii i zajmę sobie tą prowincję. I teraz tak, poczekam, aż oni to wykończą. Wykończyli. I dobra, niestety nie zostawili mi tutaj żadnej prowincji, ale może poproszę Słowenię o dostęp wojskowy. Może się uda. Poproszę o dostęp wojskowy. Może się... Ej, zgodzili się, dobra. Teraz teoretycznie oni nie mają żadnej armii, więc mogę się wbijać. Oj, patrzcie, oni mają bardzo małą armię, więc teraz możemy się tutaj im potężnie wbić do kraju. I ostatnia prowincja i mamy całą zajętą Austrię. Nie wiem szczerze, na ile możemy sobie pozwolić, czy możemy wszystko. Niestety nie możemy wszystkiego, więc wchodzimy w kolejnego buga, bierzemy sobie wasalizację i patrzcie, teraz mamy Austrię zwasalizowaną i teraz tak, pogorszmy sobie tutaj z nimi relacje i wysyłamy im ultimatum o aneksję. I mamy teraz o wiele więcej prowincji, mamy już jedenaście prowincji, więc w dosyć szybkim tempie udało mi się no tutaj zyskać bardzo dużo prowincji. I teraz wreszcie mamy pieniądze na plusie. I poczekajmy sobie, aż po prostu no te pieniądze będą na dobrym poziomie. No i zaraz będziemy mogli sobie ze Słowenią zawrzeć sojusz, więc poczekajmy sobie jeszcze na hajs. O, mamy już na plusie i teraz bierzemy sobie sojusz jeszcze, nie? O, widzę, że już pierwsza tutaj wojna. Chorwacja bije się z Serbią i mógłbym niby z tego skorzystać, bo będę miał dostęp do morza. Więc myślę, że mogę to potem ogarnąć, okej. Jeszcze tak tylko troszeczkę. No, już... Proszę. Dobra, włączmy sobie poprawienie relacji, może szybciej pójdzie. O! Dobra, mamy z nimi sojusz. I czy z Węgrami możemy? Też zaraz będziemy... Aha, bo my sprzymierzeńców mamy totalnie innych. No dobra, ale to się później ogarnie. Tymczasowo mamy sojusz ze Słowenią, której nie będę podbijał, bo jednak dobry, dosyć duży sojusznik, myślę, że przyda się coś takiego. Póki Chorwacja nie ma zbyt dużej ilości jednostek, myślę, że mogę sobie ich spróbować zaatakować, więc ruszmy się tutaj całą armią na granicę i spróbujmy tutaj ich zaatakować. Będziemy mieli pierwszy dostęp do morza, zaatakujmy sobie już ich. I dobra, z czego widzę, oni są strasznie słabi, w sumie co się dziwić, jak są dopiero po wojnie. I teraz to już w sumie...
Yy, bierzemy z nimi rozejm, bo wystraszyła mnie trochę ta armia. Ja nie będę z nimi się tak bił, jeżeli mają taką armią mnie atakować. Yy, przestań! Stój! Ogarnij się. Dobra, chyba się uda. No chyba się uda, chyba się uda na chillku. Więc atakujemy sobie teraz Split. Niestety było dosyć blisko, ale nie udało mi się go przejąć, ale spokojnie. Mamy jeszcze tutaj jakąś armię. Niestety odkuwają się i to teraz dosyć mocno, ale nie mamy już tutaj armii, więc tak naprawdę nic nie zrobimy. Poczekajmy na te jednostki, dobra. I teraz mamy już tutaj armię na granicy z powrotem, więc jesteśmy już tutaj znowu z jednostkami. I dobra, i teraz to powinno o wiele lepiej pójść, dlatego że nie mieliśmy po prostu jednostek. I niestety teraz też się nie udało, co mnie dosyć wkurzyło, ale zróbmy sobie tutaj kolejną armię. I dobra, teraz możemy się już tutaj znowu wbijać po raz czwarty, ale w... spróbujmy. Tutaj nie idziemy, bo czuję, że to mi się po prostu nie opłaca. To idziemy na split znowu. To jest tak naprawdę tylko ciągle robimy to samo, bo nam nie wychodzi. Ostatnia prowincja, no i udało nam się prawie wszystko przejąć. Oni tutaj jeszcze jedną prowincję mają, okej. Dobrze wiedzieć. I podbiliśmy wszystko. I teraz tak, ja nawet od razu biorę wasalizację, bo ja, bo ja naprawdę, no potrzebuję wszystkiego, no potrzebuję jak najwięcej prowincji. Każda prowincja jest tak naprawdę na wagę złota. Tak więc bierzemy. Dobra, mamy już dziewiętnaście prowincji, więc jesteśmy już dosyć potężni. I dobra, teraz możemy sobie to zasymilować, bo mamy wreszcie bardzo duży przyrost hajsu. I teraz tak, przydałoby się w sumie zaatakować jakieś większe państwo. Niestety Słowenia nas tutaj odgradza, ale nie będę ich atakował przecież. Dobra, Węgry, no sprzymierzeńców mamy totalnie innych. Z Czechami sobie możemy im wysłać taką... O, fuck, nie to. Zniewagę im wysyłamy. I tak, myślę, że przydałoby się kupić prowincję od Słowenii, bo ja potrzebuję tej jednej prowincji, żeby jakoś się tutaj złączyć. Co to jest? Hafsydzi? Gdzie są Hafsydzi? Co? To są Hafsydzi? Czemu tutaj są jakieś Hafsydzi, a nie Tunezja? O co chodzi? Starożytny, ej, dobra, nie wiem, to jest jakieś zepsute, ale nie będę wnikał. Turcja, z czego widzę, tutaj coś robi. Próbuję się tutaj wbijać. Spróbuję sobie może Czechy, chociaż nie, Czechy są w sumie silne. Mam o wiele więcej prowincji od Słowacji, jednak mają mniejszą ekonomię. Spróbuję może sobie zainwestować w jakąś prowincję. Na przykład w to sobie zainwestujmy. Dobra, dokończmy sobie asymilację. Już zasymilowaliśmy całe szczęście wszystko. Są atakowane tutaj Włochy, z czego widzę, przez Francję. To w sumie ciekawie wygląda. W ogóle to jest dziwne. Tutaj jest San Marino, nie ma Watykanu. Dobra, wiecie co? Zdradzamy ten sojusz. Wywaliliśmy ich z sojuszu. Wiem, że to było średnio miłe, ale to jest gra jakby, no wiecie. Tak więc atakujemy ich od razu, tak z bomby totalnie nie patrzę, już po prostu atakuję. Aha, skończyła mi się kasa, ale atak przychodzi powodzeniem na razie. Yy, ten, tego, no. Chyba jednak sobie nie zrobię ładnych prowincji. Albo spróbujemy w sumie. Czemu by nie spróbować? Przebijemy tą całą armię. To się jeszcze uda. To się tak nie może skończyć. Podbijemy to, o kurde.
A, czyli oni nie mają aż tak dużo tej armii chyba. Tutaj się obrońmy tak w miarę możliwości, żeby oni nam się dalej nie wbili. I przejęliśmy Lublanę. Niestety rozsypali nam się oni dosyć mocno, co mi się trochę nie podoba, więc no... O, odbili, odbili Lublanę, odbili Lublanę. I to tak mocno odbili, że już nie wiem, czy je podbijemy. Y, dobra, no niestety, ale wylali nam się trochę, rozlali. O, tutaj mam jeszcze jakieś posiłki. To atakujemy w takim razie. No może oni na prze- nam przejęli tutaj całe tereny chorwackie, ale to się jeszcze uda odbić. O, no i patrzcie, i teraz zostało nam tylko parę prowincji. I dobra, z czego widzę, atak skończył się bardzo dużym powodzeniem, bo przejęliśmy naprawdę bardzo dużo terenów. Całą Słowenię tak naprawdę, więc bierzemy sobie wasalizację i teraz sobie tutaj anektujemy. I dobra, my już mamy dwadzieścia dziewięć prowincji, masakra. I dobra, no jesteśmy już tak naprawdę potęgą. Jesteśmy obecnie, no trzydzieści w rankingu, ale to tak, tak jest bardzo dobry wynik, bo przejęliśmy, no mówmy się, strasznie dużo prowincji. Jakby nie patrzeć od takiego totalnego początku, który był dla nas, no, średni. O, z czego widzę, Włochy upadają, więc to jest chyba dla mnie szansa, coś tak czuję. Coś tak czuję, że to jest dla mnie bardzo duża szansa. Musimy ją wykorzystać. O, Słowacja mi wypowiedziała jeszcze wojnę. Chciałem z niej wziąć rozejm, ale z czego widzę, będziemy musieli trochę inaczej. No i dobra, przejęli... Przejęliśmy? Odwet robimy, nie? Bo to jest przesada, chamsko się zachowali w stosunku do nas. I nie będzie Słowacji, no elo. Ale chamsko się zachowali, no. Nieładnie, nieładnie. Bierzemy wszystko, nie będziemy nawet litościwi. No i mamy całą Słowację, no. Próbuję im wypowiedzieć wojnę Włochom. Bo czuję, że oni będą mieli serio fest problem z wbiciem się na Sycylię oraz Sardynię. No i z czego widzę, to był dobry pomysł, bo no ta Sardynia to nie był w ogóle żaden problem. Ej, to jest za łatwe, nie? No i patrzcie, no i Sycylia tutaj całkowicie podbita. Gdzie są jeszcze niby Włochy? Aha! No i tutaj jeszcze mają ten... Prowincję mają jeszcze Wenecja. Wenecja akurat jest blisko mnie. Oho! Ty! Ale to już jest akurat przesada. Polska? Ale żeby tak zdradzać? Nie, no chamsko. To Czechy was... jakby szansa, nie? I w tym momencie, żeby zbytnio nie przynudzać, żeby film dalej był ciekawy, przez następne piętnaście minut walczyłem z Polską. Jednak końcowo udało mi się wygrać. Dobra, zgodzili się nareszcie. Mam pomysł. Zrobimy Unię z Węgrami. I myślę, że to jest serio dobry plan, bo wtedy to państwo wreszcie nabierze jakiegoś kształtu, bo na razie wygląda tak. Dobra, mam plan. Z czego widzę, to tutaj Serbia atakuje Węgry, więc mogę w sumie to wykorzystać i po prostu sobie ich zaatakować, gdyż po prostu no, na Unię się nie zgodzili. Myślę, że mogę spróbować. Dobra, atakujemy. I w tym momencie przez przypadek wyłączyłem swój mikrofon, ale na całe szczęście bez problemu udało mi się pokonać Węgry. I w tym momencie jesteśmy już wielką potęgą, więc myślę, że cel tego filmu został zrealizowany. Tak więc koniecznie zostawcie suba oraz łapkę w górę i siemano!